Kiedy mogę zacząć pracę jako twój czeladnik?
Przydałby się nam ktoś, kto potrafi stłuc orka. Jeśli chodzi o mnie, możesz zacząć od zaraz. Ale jeśli chodzi o pozostałych mistrzów... Stary dobry Thorben chce tylko, byś otrzymał błogosławieństwo bogów. Uważam, że to dobry pomysł. Bosper chciał mnie od tego odwieść. Sam chce, żebyś został jego czeladnikiem. Odbyłem z nim krótką, ale poważną rozmowę na ten temat. W końcu się zgodził. Constantino powiedział, że jesteś oskarżony w mieście o przestępstwo. Czy to prawda? Jeśli tak, to powinieneś to jak najszybciej wyjaśnić.
Chcę zostać twoim czeladnikiem.
Hej, wspaniale! Wygląda na to, że już znasz podstawy. Harad uważa, że jesteś dobrym człowiekiem. Thorben poprze cię tylko wtedy, kiedy zdobędziesz błogosławieństwo bogów. Constantino powiedział, że zostałeś tu w mieście oskarżony o popełnienie przestępstwa. Mam nadzieję, że to jakiś drobiazg. Dopilnuj, żeby ta sprawa się wyjaśniła. Matteo mówi, że jeszcze z tobą o tym nie rozmawiał.